Is not in her. She's a diamond, I'm the
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj pogadamy sobie o top kremach pod oczy w różnych granicach cenowych. Po prostu nie ma o czym gadać. Moim zdaniem są to totalne bestsellery do pielęgnacji skóry wokół oczu, która jest dziesięciokrotnie cieńsza od naszej skóry na twarzy i tam najszybciej są widoczne oznaki zmęczenia, starzenia, zatrzymania limfy, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. Moi kochani, rozpocznę temat od pierwszego kremu pod oczy. Jest to Sensum Mare Algoeye. Ja ten krem po prostu uwielbiam. Jest to krem bardzo delikatny w konsystencji, ale bardzo bogaty. Bardzo szybko się wchłania, nie pozostawia żadnej tłustej, lepkiej, cierpkiej warstwy na skórze. Nie pozostawia żadnej lepkiej ani tłustej warstwy na skórze wokół oczu. Fajnie tą skórę rewitalizuje, niweluje oznaki zmęczenia i jak najbardziej działa silnie przeciwzmarszczkowo, przeciwobrzękowo. Ten krem świetnie się nada pod makijaż w ciągu dnia, nie będzie podkreślał zmarszczek, korektor nie będzie wchodzić w załamania i jak najbardziej skóra wokół oczu przez cały dzień będzie fenomenalnie nawilżona, rozświetlona, rozpromieniona. A tak szczerze powiedziawszy Wam powiem, że po miesiącu bądź po dwóch. U mnie to było inaczej, moja mama też stosuje ten krem pod oczy i było zupełnie inaczej. U niej było po dwóch miesiącach, u mnie było po miesiącu. Zauważyłem długofalowe działanie na skórę wokół oczu. Czyli były takie dni, że jeżeli go nie użyłem, to i efekty, które ten krem dawał, utrzymywały się. Na początku tak nie było, ale później te efekty zaczęły być coraz bardziej długofalowe. Ja ten krem uwielbiam, będę do niego wracać, mam dwa opakowania w zapasie. Także po prostu czad, wypas. Następnym kremem pod oczy, który już jest trochę cięższy od kremu Sensum Mare, jest to Koi aktywny krem pod oczy. Ten krem pod oczy będzie wykazywać głębokie działanie nawilżające, przeciwzmarszczkowe i łagodzące. Niestety ten krem nie niweluje oznak zmęczenia na skórze wokół oczu, nie usuwa oznak zmęczenia, tak jak to robi Sensum Mare, ale jeżeli chodzi o działanie nawilżające, stricte przeciwzmarszczkowe, jak najbardziej. Jest to krem fenomenalny, konsystencja jest typowo ciężka, ale on się wchłania tak w powiedzmy w siedemdziesięciu pięciu procentach i taka lekka, oleista powłoka pozostaje na skórze wokół oczu, która oczywiście rzecz jasna ma na celu zapewnić nam ochronę przed ucieczką wody z naskórka, ale jeżeli stosujecie ciężkie korektory w makijażu, no to ten krem może się z nimi nie polubić. Tak. Może się to Wam wszystko rolować, może Wam się korektor ciastkować, także no niestety bardziej na noc, ale generalnie rzecz biorąc nie zmienia to faktu, że jest to fajny krem przeciwzmarszczkowo i głęboko nawilżający skórę wokół oczu. Dobra, i teraz tańsze zamienniki. No dlaczego ma nie być tańszych zamienników? Czy zawsze muszą być kosmetyki drogie? No nie.
Następnym zamiennikiem jest to po prostu nadzwyczajniej w świecie masło kawowe, o którym Wam mówiłem w pielęgnacji skóry ciała, ale nie przeraźcie się pojemnością, ponieważ jeżeli chcecie go również używać do ciała, to możecie zamówić większą pojemność, ale jeżeli chcecie typowo na skórę wokół oczu, to możecie zamówić sobie mniejszą pojemność, jak dobrze pamiętam, chyba trzydzieści gramów. Masło kawowe wykazuje działanie drenujące, wykazuje również działanie redukujące totalnie oznaki zmęczenia dzięki kofeinie, ponieważ jest tutaj naturalny olejek kawowy i kofeina wykazuje silne działanie pobudzające skórę wokół oczu, intensywnie regenerujące, nawilżające i silnie przeciwzmarszczkowe. Więc jak najbardziej masło kawowe jest konkretnym kremem nawilżającym pod oczy, który nada się również pod makijaż i makijaż będzie świetliście wyglądać, ma korektor nie będzie się zbierać, fenomenalny i dodatkowo pachnie cudownie świeżo zmieloną kawą. Nie ma o czym gadać. To masło kawowe kupuję na E-naturalne, ponieważ moim zdaniem jest tam najtaniej, naprawdę, a produkt nie różni się jakościowo od tych droższych maseł kawowych zdecydowanie. Następny krem pod oczy Lynia MultiRepair. Absolutnie ten krem się nie nada do pielęgnacji skóry dojrzałej. Będzie zbyt delikatny. Ten krem pod oczy nie nada się absolutnie do pielęgnacji skóry dojrzałej, wymagającej. Jest to bardzo delikatny krem pod oczy. Dla osób młodych ten krem pod oczy będzie rewelacyjny. Będzie fajnie skórę wokół oczu nawilżać, będzie ją rewitalizować i nada się również pod makijaż, jak i również do stosowania na noc. Ale jeżeli tutaj chodzi o pielęgnację skóry dojrzałej wokół oczu, no niestety nie. Jest to działanie zbyt słabe, niewystarczające i po prostu zbyt mało treściwy jest ten krem pod oczy. A ten krem pod oczy na pewno nie zapewni full nawilżenia, rewitalizacji skórze dojrzałej wokół oczu. Ale dla osób młodych, które nie mają żadnego problemu ze skórą wokół oczu, a chcą po prostu ją nawilżyć, działać lekko prewencyjnie, jak najbardziej się podpiszę pod tym kremem pod oczy. Dla takich skór ten krem będzie wystarczalny. No i kochani, jeszcze Wam powiem o jednej kuracji przeciwzmarszczkowej na skórę wokół oczu, która oprócz właściwości przeciwzmarszczkowych ma również działanie przeciwobrzękowe, przeciw oznakom zmęczenia, intensywnie regenerujące i nawilżające. Jest to nałożenie w pierwszym etapie pielęgnacji skóry wokół oczu serum kofeinowego z The Ordinary i zamknięcie tego masłem kawowym. Moi kochani, efekt po prostu przerośnie wasze oczekiwania. Normalnie cudo. Skóra wokół oczu jest taka rozświetlona, taka promienna. Działanie przeciwzmarszczkowe jak najbardziej jest również tutaj zachowane, także nie ma o czym gadać. Będziecie zadowoleni z tej metody. Jeżeli sobie chcecie, to spróbujcie. Ja naprawdę próbowałem tej metody i muszę wam powiedzieć, nie ma o czym gadać. Świetna metoda. I naprawdę widać bardzo szybko spektakularne rezultaty. Także moi kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Do następnego filmu, trzymajcie się ciepło, cześć!
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.